Julian Tuwim, pan Małśkiewicz i wieloryb. Był sobie pan Małśkiewicz, najmniejszy na świecie chyba. Wszystko już poznał i widział, z wyjątkiem wieloryba. Pan Małśkiewicz był tyci, tyciuśki jak ziarko kawy, a oprócz tego podróżnik, a oprócz tego ciekawy. Więc nie można się dziwić, że ujrzeć chciał wieloryba, bo wieloryb jest przeogromny, największy w świecie chyba. Pan Małśkiewicz wesoły, że mu się podróż uśmiecha, zrobił sobie z początku łódkę z łupinki orzecha. A żeby miękko mu było, dno łódki watą posłał. Potem z jednej zapałki wystrugał 4 wiosła. Zabrał worek z jedzeniem, namiot i wina beczkę, rower i różne narzędzia, wszystko na tę łódeczkę. Gramofon, radio, armatę, strzelbę, nabojów skrzynkę, futro, ubrania, bieliznę, wszystko na tę łupinkę. Bo wszystko było malusie, tyciuchne, tyciuteńeczkie. Bo przecież sam Małśkiewicz był tyciuteńkim człowieczkiem. Wziął łódeczkę pod pachę, wsiadł w samolot motyli i powiedział: do Gdyni! Po godzinie już byli. Zameldował się w porcie u pana kapitana. Czy jest miejsce na morzu? Wystarczy, proszę pana. Więc się pan Małśkiewicz zaraz puścił na falę. Płynie sobie i płynie, coraz dalej i dalej. Morze ciche, spokojne i gładziutkie jak szyba. Ale jakoś nie widać, nie widać wieloryba. Wiosłuje jednym wiosłem, dwoma, trzema, czterema. Już 2 tygodnie płynie, a wieloryba nie ma. Woła: cip, cip, wielorybku, gdzie ty jesteś, rybeńko? Pokaż mi się choć tylko, tyciutko, tyciuteńko. Już 2 miesiące płynie, a wieloryba nie ma. Aż się zmęczył biedaczek i coraz częściej drzemał. O, z jaką by się rozkoszą na lądzie wreszcie wyspał.
Aż któregoś dnia patrzy, a przed nim jakaś wyspa. Wziął łódeczkę pod pachę, wszedł na wyspę bezludną. Odpocznę, myśli, i wrócę. Jak go nie ma, to trudno. Pojeździł sobie po wyspie rowerem na wszystkie strony. 3 dni był w tej podróży i wrócił bardzo zmęczony. Nastawił sobie gramofon, popił, potańczył, pośpiewał, zabił komara z armaty i chce spać, bo już ziewał. Trzeba namiot ustawić, zabiera się do dzieła. Wbija gwoździe do ziemi. Nagle wyspa kichnęła. Kichnęła i tak ryknęła. A to znów sprawka czyja? Jaki śmiałek gwoździe w nos wieloryba wbija? Wieloryb? Pan Małśkiewicz tak się na cały głos drze. Nie wieloryb, głuptasie, lecz jego lewe nozdrze. Pod wodą jestem, rozumiesz? Ciesz się, żeś cało uszedł. A wyspa? Jaka znów wyspa? To mego nosa koniuszek. Zatrząsł się pan Małśkiewicz. Kto mnie tu znowu łechce? Nie łechcę, tylko się czesę. Już cię widzieć nie chcę. Wziął łódeczkę pod pachę, zaraz do morza się rzucił. Szybko popłynął do Gdyni i do Warszawy powrócił. Teraz, gdy kto go zapyta, czy widział już wieloryba, nosa do góry zadziera i odpowiada: no chyba.